Dzień dobry. Dzisiaj przedstawiamy praktyczny poradnik, jak głosować w jesiennych wyborach parlamentarnych 2023 roku.
Głosowanie odbywa się w lokalu wyborczym. Do lokalu wyborczego należy przyjść z dowodem osobistym. Członek komisji wyborczej potwierdzi tożsamość, a następnie przekaże karty do głosowania. Ich odebranie należy potwierdzić złożonym podpisem. Każdy głosujący powinien otrzymać dwie karty do głosowania. Obie powinny być ostemplowane pieczęcią obwodowej komisji wyborczej i mieć wydrukowany odcisk pieczęci okręgowej komisji wyborczej.
Dzień dobry, jestem mieszkanką Łodzi, ulica Piotrkowska XX i chciałam wziąć udział w wyborach.
Dzień dobry, poproszę pani dowód osobisty. Tu są pani karty do głosowania. Proszę ich odebranie potwierdzić podpisem.
Karta przeznaczona do wyboru kandydatów do Sejmu będzie zawierać listy kandydatów komitetów wyborczych zarejestrowanych w danym okręgu. Na karcie tej stawiamy znak X, dwie przecinające się linie w obrębie kratki. Przy nazwisku jednego wybranego kandydata oznacza to jednocześnie głos oddany na listę i na konkretnego kandydata. Postawienie znaku X przy nazwiskach znajdujących się na dwóch lub większej liczbie list lub niepostawienie znaku X na żadnej liście oznacza oddanie nieważnego głosu. Na drugiej liście z kandydatami w wyborach do Senatu również stawiamy znak X tylko przy jednym nazwisku. Postawienie znaku X przy więcej niż jednym nazwisku lub niepostawienie go wcale oznacza oddanie nieważnego głosu.